I ruszyły, gonitwa się rozpoczęła, dobrze przyjął start Kajman, tuż koło niego galopuje No Honey. Trzeci jest Szatan, dalej Kalmar, Drybler i ostatnia Jutrzenka. Konie pokonały pierwszy płot, wszystkie czysto. Teraz klacz No Honey jest na czele, drugi Kajman, tuż koło niego galopuje Szatan. Potem niewielki odstęp, Kalmar, Drybler i ostatnia Jutrzenka, kilka długości z tyłu. Kolejny płot także pokonany czysto przez wszystkie konie. I wciąż No Honey na czele, lekko galopuje, drugi jest Szatan i za nim już wszystkie pozostałe konie, ostatnia Jutrzenka. Teraz trzeci płot. Skoczyła No Honey, skoczył dobrze Szatan i wszystkie konie pokonały ten płot także bezbłędnie. No Honey z niewielką przewagą nad pozostałymi końmi, drugi jest Szatan, dalej Kalmar, Drybler, Kajman i Jutrzenka. Wyścig dosyć wolny. Przed nami płot przed trybuną główną. No Honey i Szatan na czele. Mam wrażenie, że o płot zawadziła troszkę Jutrzenka, która jest ostatnia, tuż przed nią Kajman, a wciąż na czele No Honey przed Szatanem, Dryblerem i Kalmarem. Teraz zakręt zyskał mocno Szatan, który idzie przy wewnętrznej części bieżni. Kolejny płot wszystkie konie pokonały w miarę czysto. Teraz Szatan przed No Honey, w zasadzie konie galopują razem, dalej jest Kalmar przed Dryblerem. I na końcu teraz jest Kajman, bo wyprzedziła go Jutrzenka. Z Jutrzenki spadł jeździec. Na razie leży na torze. Jutrzenka już gonitwy nie ukończy. Na czele teraz Szatan. Cofnęła się No Honey. Szatan, Drybler i Kalmar, te trzy konie. Dalej bez jeźdźca galopująca Jutrzenka, No Honey i w odstępie Kajman. Teraz przyspieszył nieco Drybler. I trzy konie razem skaczą płot. Ojejej, upadła No Honey wraz z jeźdźcem.
Na czele teraz Drybler i Drybler przed Szatanem, trzeci jest Kalmar, dwie długości z tyłu. Już w sporym odstępie galopuje Kajman. Tylko cztery konie na razie zostały w wyścigu. Drybler ze sporą przewagą teraz. Bity już batem Szatan, trzeci jest Kalmar. Ale to wszystko daleko. Drybler ze sporą przewagą. Drybler, Szatan, Kalmar i finiszujący teraz Kajman. Drybler skacze ostatni płot, czysto. Ma jeszcze 200 metrów do celownika. O drugie miejsce walczy Kajman i zdaje się, że skutecznie, bo wyprzedził Kalmara, odpadł już Szatan. 50 metrów do celownika i oto zwycięzca Drybler. Jako pierwszy mija celownik, drugi będzie Kajman, dalej Kalmar i teraz kończy Szatan.